Jest, jest, już jest. Kamera jest, poszło. Widać mnie, widać, no, widać mnie. Dobrze, dobrze, to ja dzisiaj witam w nowym cyklu, tym Zrób coś dla siebie z Józefiną Wiercipiętą, czyli ze mną. No, widać, no nie widać mnie za daleko, no tutaj bliżej, dobrze widać mnie. O, dobrze widać mnie, dobrze. To ja może się przysunę do... No nie za nisko, no może tak. A może na stojąco mogę to zrobić, o tak. I teraz będzie, takie ćwiczenia będą na wydajność pieniędzy, nie tego, mózgu, na wydajność mózgu. Dobrze. I będziemy tam ćwiczyć kulę prawą i kulę lewą. Nie kurę, kulę, kulę, kulę lewą, kulę prawą. No dobrze. I teraz tak, ręce dajemy tak. Jeszcze raz tak. No żeby to nic nie przeszkadzało, no. Proszę wybaczyć. O, dobrze. I Państwo dają tak ręce, tak. I to poprawia tą koncentrację i dobre myślenie. Tam ta kula prawa i lewa się dobrze tam, statystyka. No. I co? <laughs> No tu, to tu. Dobrze, no to bierze się palec jeden tu, a drugi tak. O, tak widać? Widać mnie? Widać? O, dobrze, bez tego kciuka tak widać. Tak. I teraz trzeba to zamienić, czyli no, ten kciuk musi iść tu, czyli to musi być zamknięcie, zamknięcie, tu kciuk, o jest, a tu palec. I tak ma być. No i to trzeba tak zamieniać. To jeszcze raz. Tu. Widać mnie? Widać dobrze? I tu. I tu. I tu. Jak to się tak myli, to trzeba powoli, czyli zamykamy, otwieramy. Oddychamy, tak, oddychamy. Zamykamy, otwieramy. Tak, otwieramy i zamykamy i oddychamy. Oddychamy, to jest najważniejsze. No i tak, no i widać, widać to wszystko, widać. O tak, bez tego kciuka, czyli jeszcze raz. Tak i tak. I tak. Tak.
No i tak sobie Państwo, tak sobie robią taką grę treningową. Tak. Na kulę prawą i kulę lewą. No, tu mówiłam ja, widać mnie dobrze. Józefina Wiercipięta. O, tak, dobrze. Pozdrawiam, miłego treningu.